Robert Lewandowski nie pojawi się na gali Złotej Piłki. Już w poniedziałek o 21 rozpocznie się uroczysta ceremonia France Football, na której zostanie wręczona Złota Piłka dla najlepszego piłkarza na świecie. Lewy jest jednym z wielu kandydatów do wygrania tegorocznej Złotej Piłki. Znalazł się w tym gronie dzięki swojej świetnej dyspozycji w poprzednim sezonie. Lewandowski jednak nie stawi się na gali. Polak uważa bowiem, że nie znajduje się w czołówce głównych kandydatów do wygrania nagrody. Na gali zabraknie także Pedriego, który woli poświęcić ten czas na odpoczynek i przygotowanie do kolejnego meczu. Kylian Mbappe także nie pojawi się na wydarzeniu i będzie oglądał je w telewizji, jak przyznał w wywiadzie. Prawdopodobnie cała delegacja Realu Madryt ponownie zbojkotuje galę, tak jak w zeszłym roku. Na gali pojawi się jednak wiele znanych osobistości, a samą Złotą Piłkę w ręce zwycięzcy wręczy Ronaldinho, który wygrywał tą nagrodę w 2005 roku jako piłkarz FC Barcelony. Kto według Ciebie wygra Złotą Piłkę? Napisz w komentarzu i wbijaj na mój najnowszy film, w którym analizujemy, kto ma największe szanse na wygranie tegorocznej nagrody. Odcinek jest już dostępny na moim kanale. Gorąco zapraszam.